Witajcie, witajcie tiktokowcy, to wasz dziadek Mróz. <laughs> Słuchajcie, tam za drzwiami sypie śnieg poważnie, a ja tu wam przyszedłem właśnie pokazać kilka gadżetów. Otóż to są tablety, kurczę, i wiecie co, oni je tak ostatnio produkują, że one często nie wytrzymują dłużej niż okres gwarancji, także no i co gorsze, ludzie, bym powiedział, bogatsi, no wolą dla przykładu zniszczyć, niż dać komuś jakiegoś tam, powiedzmy, tabletcika, widzicie. Ten akurat tutaj jest pęknięta matryca. Pewnie od tego, że upadł komuś. Tu mam trochę przygotowany, wiecie, bo kiedyś marzyłem o tablecie i nie mogłem sobie kupić, bo mnie po prostu nie było stać, a dzisiaj mam je tu na kilogramy, popatrzcie tu. Ten jest całkiem fajny, ale temu gniazdo pękło. Ten jest tutaj połamany jakiś. O, zobacz. O, patrzcie, teraz go całkiem doprawiłem. Aż mu flaki weszły. No i tak dalej, i tak dalej. Już tu sobie przygotowałem, widzicie, specjalnie. To jest taki bajerancki z taką podpórką. Tego też wrzucamy. Ten ma szybkę pękniętą. Ten też. I jedziemy do coraz mniejszych. I powiem wam, że tego po prostu się nie opłaca naprawiać. O. Ciach. Takie fajne. Ciach. Kiedyś bym powiedział, o Boże, spadł mi na podłogę, a dzisiaj... <laughs> Ten się nadaje do tego, ten się nadaje do tego, ten się nadaje do tego. O, i tu taki ładny. Tu pisze coś Prestigio. Prestigio, zobaczymy, czy się odbije od ziemi. Nie, nie odbił się od ziemi, słuchajcie. <laughs> Wiecie, one się nawet na zupę nie nadają. Na razie.